1, 30, Szymkowiak jest! 31, 32. No, samochód zjeżdża. Robert, gratuluję serdecznie. Było fantastycznie. Linia mety zaliczona. Wiem, że jesteś bardzo zmęczony, ale jeśli mogę cię na sekundę poprosić, Robert, to będę zobowiązany. No, słyszeli Państwo, 30 rekord, 22 setne. Niestety nie został pobity rekord trasy, ale najlepszy jest jednak kolega Szymkowiak, który jest olimpijczykiem. Uczestniczył również, moi drodzy, ale kolejni zawodnicy są już na mecie i przedstawimy. Uczestniczył w Mistrzostwach Europy. Kto kończy? 958. Maciejewski Łukasz, Ania Chylak i teraz uwaga, mocno Ewa Ratajczyk. Brawo pani Ewo. No i co? Wydaje się, że kobiety są tą słabszą płcią, a tu się okazuje, że one są tak cudowne jak rzadko, jeśli chodzi o rywalizację czasową, no i to, co dzieje się na trasie. Jeśli kolega odpoczął trochę, to bym na sekundę bardzo serdecznie kolegę Szymkowiaka poprosił, bo muszę Państwu powiedzieć, że to jest duże wyzwanie, jakie on sobie postawił. Ale o koledze Szymkowiaku jeszcze porozmawiamy. Pierwszy zgłosił się na linii mety, a teraz kolejne panie, które gorącymi brawami witamy na linii mety 32. biegu Kosynierów. Magdalena Piątek. Ewelina Piaskowska przebiegła linię mety. Tomczykowa Agnieszka, 595. Tarasiuk Paweł na linii mety. I uwaga, panie są 914. Joanna Kmieciak, brawo pani Jasiu, witamy. Tarasiuk, drugie miejsce w swojej kategorii. W 10 kilometrach, tak, Tarasiuk drugi w 10 kilometrach. Fantastycznie. I teraz patrzymy na kolejną zawodniczkę. One w większości biegają 5000 metrów, ale Anna Kwiatkowska. Pani Aniu, pozdrawiamy serdecznie i na wodę, i na posiłek. Wrzesińska Spółdzielnia Mleczarska Pyry w roli głównej, Wiaruchna spróbować. I duecik wspaniały. Danka Kuna i Robert Kuna. Brawo, brawo, jest fantastycznie, bo jest linia mety. Gratulujemy. Nie mamy numeru startowego, ale to nie problem, żeby się dowiedzieć, kto ukończył bieg za sekundę. Tomek jest na linii mety, brawo. I teraz, moi drodzy, zobaczymy, są jeszcze dwie dziewczyny, które będą sobie chyba podkręcały tempo. Tak jak mówiłem, że przyjaźń jest fantastyczna, ale na linii mety liczy się czas. 35,28 do tej pory przebiegają. Magdalena Mierzwińska, brawo! Pani Beata Bęczkowska, brawo, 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 brawo. Gratulujemy bardzo serdecznie. Linia mety już. Trzecie miejsce na 10 kilometrów. Radosław Pluciński. Przed chwilą widzieli go Państwo na linii mety. Czyli mamy teraz taki obraz wyraźny 10 i 5 tysięcy metrów. Już po około 10 minutach był zwycięzca biegu, moi drodzy. I Błażej biegnie. Błażej Pawlak, klub Kosynier, który jest gospodarzem tej imprezy, a on jest naszym dobrym, wspaniałym duchem na bieżni. 26-27, oczywiście plus minus czas kolegi Pawlaka. I teraz uwaga, moi drodzy, kolejni wcale nie odpuszczają na tej dobiegowej linii. Kto to jest? Już mówimy. 197. Maciej Kamiński, a tutaj rywalizują mocno 416 Mateusz Pasun. I teraz jest dwójeczka, trzymają się za ręce uśmiechnięte, trójeczka. Pani Magdalena Cieślak i Monika Mapek. I uwaga, teraz przebiega swoją linię mety w żółtej koszulce. 723.
Karasiewicz Piotr, 71. Rafał Czarnojańczyk, pani z numerem 925, Wioleta Narłowska, Paweł Milczarek, 119, Jarosław Glinkowski, 336, Szymon Mich, 267, 267, Grzegorz Kujawa, ale zbliża się do linii mety kolejny w niezłym tempie i formie. To zawodnik z numerem 661, Norbert Wojciechowski, 39, możemy sprawdzić, też przebiegł linię mety. Błaszczyk Krzysztof, 707, przebiega linię mety. Waldemar Kopeć kończy bieg 46. Bojański Zbigniew, kolejni na linii mety. 328, 186, Marcin Jung, 506, Kamil Siepa, numerem 40 też przebiegł przed chwilą linię mety. Paweł Barzuty. Uwaga, i teraz kończy bieg zawodnik numerem 295. Jan Łód jest na linii mety. 68. Czajka Robert. 309.